Dzień dobry Państwu. Podniesienie wieku emerytalnego było błędem. Od początku takie zdanie miało Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych. Jest ono najbardziej to prawo restrykcyjne w Europie wobec pracowników, wobec emerytów. Myśmy już przeprowadzili w Polsce reformę emerytalną, na którym ubezpieczeni, pracujący wyszli bardzo źle, zostali okłamani. Decyzja, którą podjął rząd, była decyzją polityczną, bez argumentów merytorycznych, bez wyliczeń i bez uzasadnień. Dlatego Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych zaskarża przyjętą przez parlament i podpisaną przez prezydenta ustawę o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych z jedenastego maja bieżącego roku, albowiem, że ta ustawa jest niesprawiedliwa, odbierająca prawa nabyte, pozbawiająca ubezpieczonych środków odłożonych na swoje zabezpieczenie emerytalne. Została wprowadzona bez dyskusji i została wprowadzona z naruszeniem podstawowych zasad konstytucyjnych. Narusza zasadę przyzwoitości legislacyjnej, narusza zasadę sprawiedliwości określoną w Konstytucji, pozbawia pracowników środków, które przez lata odkładali na emeryturę. Uważamy, że artykuł pierwszy, artykuł dwudziesty czwarty i dwudziesty szósty tej ustawy są niezgodne z ustawą zasadniczą, z Konstytucją. Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych dotychczas jako jedyna organizacja społeczna, związkowa zaskarża tą ustawę, mimo że deklaracji ze strony partii politycznych, ze strony różnych organizacji było wiele. Stajemy w obronie milionów osób ubezpieczonych w Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, wpłacających tam składkę, a także w otwartych funduszach emerytalnych. Uważamy, że państwo Nie zyska na podniesieniu wieku emerytalnego. Pewne wydatki zostaną przesunięte do innych działów, do, na przykład do pomocy społecznej. Zostanie obciążony fundusz chorobowy w zusie, zostanie obciążony fundusz emerytalny i zostanie obciążony także fundusz rentowy, albowiem badania pokazują, że polskie społeczeństwo w zdrowiu żyje coraz krócej. W związku z tym nie podzielamy poglądu rządu, że dla ratowania finansów publicznych, dla zapewnienia dodatkowych dochodów dla wąskiej grupy biznesu jest dzisiaj potrzeba podniesienia wieku emerytalnego i w ten sposób drenowania naszych kieszeni. Uważamy, że to jest system niesprawiedliwy, kosztowny, godzący w podstawowe prawa pracownicze. Jest za dużo w ustawie odesłań do innych regulacji, ponad dwadzieścia innych zmian. Pracownicy sygnalizują nam, że tak stanowione prawo jest prawem bardzo nieczytelnym. Głównym powodem, naszym zdaniem, który powoduje, że jest system niewydolny, to jest brak miejsc pracy, niskie zarobki i oczywiście duża szara strefa, od której nie wpływają środki tak do budżetu, jak i do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. W ludziach narasta strach i obawa. Dlatego Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych przygotowało i złożyło w dniu wczorajszym do Trybunału Konstytucyjnego zaskarżenie w całości tej ustawy. Zwracamy także uwagę na poszczególne elementy niezgodne z konstytucją w tej ustawie. Otrzymaliście Państwo skrótowy opis. Jeśli będziecie potrzebowali, cały wniosek, któryśmy złożyli, będzie na naszych stronach internetowych. Bardzo proszę o zapoznanie się. Będziemy walczyć w tej sprawie w imieniu polskich pracowników, w imieniu tych ubezpieczeni, ubezpieczonych do końca, albowiem nie może być tak, że prawa nabyte, pieniądze odłożone przez obywateli nie są zabezpieczone przez państwo, że dla potrzeb politycznych sięga się po te pieniądze wówczas, kiedy tylko politycy sobie o tym zamarzą.
Proponujemy, żeby tą ustawę, złą ustawę odesłać z powrotem do rządu i proponujemy Trybunałowi, by to uczynił i by rząd dokonał niezbędnych zmian. Jeśli Trybunał Konstytucyjny uzna, że prawa nabyte, co wielokrotnie wypowiadał się także w sprawach ubezpieczonych sędziów, prokuratorów, niejako w swojej sprawie, to powinien uznać nasze racje także w imieniu wielumilionowej grupy zatrudnionych i ubezpieczonych. Ta ustawa robi jeszcze jedną złą rzecz, że ona dzieli obywateli na lepszych i gorszych. Jednym tę zasadę praw nabytych utrzymuje, drugim nie. Jednym utrzymuje e, możliwość wypłaty wcześniejszych emerytur, e, drugim ich pozbawia. Chcemy, by wszyscy obywatele w polskim państwie byli traktowani na równi.
Tak, chciałam jeszcze uzupełnić. Jak pamiętacie Państwo, podczas procedowania ustawy w parlamencie były szumnie zapowiadane programy osłonowe dla ludzi, e, którzy są w wieku przedemerytalnym, również dla ludzi młodych, żeby ten system ubezpieczeń e, społecznych był wydolny i miał więcej pieniędzy. Do dziś, dnia dzisiejszego takie programy się nie ukazują, ani dotyczące polityki prorodzinnej, ani rynku pracy. Żebracze pieniądze, które minister finansów dał na rynek pracy, odblokowując z Funduszu Pracy pół miliarda złotych, jest dla nas po prostu karygodne i śmieszne, bo za pół miliarda złotych chce się po prostu przywrócić na rynek pracy trzy tysiące młodych ludzi. Jest to śmiech. W ogóle nie ma mowy o programach dla osób pięćdziesiąt plus czy sześćdziesiąt plus. Mówiło się o przywróceniu zdrowotności społeczeństwa w wieku sześćdziesięciu lat, o badaniach darmowych. O tym się teraz nie mówi, zapomniało się. To są wszystko były czcze słowa, czcze obietnice. W tej chwili rząd nam nie proponuje nic, oprócz tego, że pieniądze zasilają kasę otwartych funduszy emerytalnych i Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, ratując budżet.